Ja jestem kolega, a wy poznajcie Patrysia, który to dziś weźmie udział w tym filmie i będzie próbował odgadnąć między innymi, czyj to remix, czy czyja to grafika. Ale zanim to, to poznajcie bardziej Patrysia. Patryś to producent muzyczny, remixer, który na swoim kanale ma parę popularnych utworów i sporą liczbę oficjalnych wydań. Należy również do Lumo, co można zauważyć właśnie przy tych to też wydaniach. Mam nadzieję, że wam przybliżyłem, kim jest Patryś. Zapraszam na film. Teraz w ogóle o co w tym wszystkim chodzi? Patryk będzie miał przed sobą trzy zadania. Zadaniem pierwszym jest posłuchanie kawałków muzyki i dopasowanie, który to remixer mógł wykonać. Dziś bierzemy pod uwagę tylko 5 remixerów, mianowicie Wojtulę, DJ Skibę, Mundura, Krystka i Moncia. W drugim zadaniu będzie miał do odpowiedzenia na pytanie i to pytanie zdecyduje, czy będzie miał dłuższą wersję utworu, czy krótszą, do odsłuchania i zdecydowania, czy to jest remix. W trzecim zadaniu po screenshocie kawałka wizualizacji będzie musiał odgadnąć, z jakiego kanału pochodzi ta piosenka, czy ta wizualizacja. Jak obstawiasz, jak ci pójdzie? Myślisz, że jesteś w stanie ich po stylu rozpoznać, czy nie?
Myślę, że tak.
Myślisz? No i dzisiaj to właśnie sprawdzimy, tak się składa.
Myślę, że to będzie bardzo łatwe.
<laughs> Więc bez przeciągania przeszedłbym do pierwszej konkurencji.
Zaczynamy dawać.
Lecimy. Zadanie pierwsze. Tutaj mam ponumerowane tak, żebyś po prostu nie wiedział, o co chodzi. Ja po prawej stronie mam podgląd i będę od razu weryfikował, czy żeś pudłował, czy trafił. Więc tak, pierwsze to jest po prostu w tym zadaniu masz tylko i wyłącznie dopasować według siebie, który to z producentów remixerów, tych, których przed chwilą wymieniliśmy, mógł remiksować ten dany utwór.
Okej.
W każdym przypadku występuje tylko jakby pojedynczy remixer. Nie ma tak, że jest jeden i drugi w jednej nucie, tylko że po prostu to jest kolorowo jedno. Albo to jest tam Mundur, albo Krystek, albo Monciu, albo Skiba, albo Wojtula.
Okej.
Rozumiałe?
Zrozumiałe. Lecimy.
Skup się, puszczam. Pierwszy utwór.
Czytam cię jak książkę cały czas. Z tobą nawet smutne chwile stają się piękniejsze. Ciągle błądzę, ale dawaj pobłądzimy razem. Kupmy bilet w jedną stronę gdzieś na dziką plażę.
Nie, no odpowiedź, proszę państwa, jest bardzo łatwa. Pan Wojtula. Tak jest.
Wojtula, tak? W pierwszym. Czy chcesz znać odpowiedzi już teraz?
Nie, to jest bardzo proste.
Okej, więc nic nie mówię. Więc przechodzimy do pozycji drugiej.
Lecimy.
Zaczynamy.
Papieros płonie cicho zgasł, siedzę sam, późno już. Za oknem księżyc świeci sam, dobrze mu tak.
Odpowiedź bardzo, bardzo prosta.
Jaka jest twoja odpowiedź?
Jest to Alberto Papieros Mundur Remix.
Nawet całym tytułem odpowiedziałeś.
Często słuchałem tej piosenki, także ją bardzo dobrze znam.
Okej. No to tak, no to w takim razie to farta dla ciebie. Przed tobą jeszcze 3, no i jak tak polecisz, to trafisz wszystkie, no nie? Pamiętaj, że mogą się powtarzać w tym przypadku osoby, ale nie muszą.
Jasne.
Dobra, lecimy, przechodzimy do trzeciego. Jesteś gotowy?
Lubię, jak tańczysz dla mnie. Nad nami tylko gwiazdy. Jeszcze sobie zapalę. I twoja płyta na mnie.
Czyli to był remix.
To jest Wac to ja, La La La, Krystek Remix. Pan Krystek.
Okej. Czyli na pewniaka, na pewniaka.
Na pewniaka.
Czyli odpowiedź taką, jak dałeś na początku, zostawiam. <laughs> To jest twoja ostateczna odpowiedź, tak?
Ale dziwnie się podśmiechujesz, to może być podchwytliwe.
Może być, no gdzieś musiało być coś trudniejszego, nie?
Śmiejesz się, więc może coś być tutaj nie tak. Ale...
Nie wiem, nie wiem.
Nie no, Krystek zostaje.
Kolejne. Czwarte. Gotowy?
Gotowy.
Lecimy.
Każdej wypisywał, chociaż we łbie próżnię miał i tak spadł ci w oko down, down, down. Nie bądź głupia, weź się w końcu opamiętaj. Koleś na stykach ma przepięcia. Widzisz, że ma bekę z gościa nawet pies. No Jesus, nawet się na niego nie nakręcaj.
Kogo to był remix?
Odpowiedź również prosta. Jest tutaj Monciu.
Monciu tutaj.
Tak, tutaj Monciu.
Okej. Gotowy na piąte?
Lecimy z tym.
Lecimy.
5 na 5 będzie. Stop, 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 stop! Jest to pan Skiba.
Od razu? Od razu?
Od razu, od razu.
Okej. Przed czasem odpowiedziałeś na wszystkie 5. I tym sposobem uzyskał 5 punktów, jeśli chodzi o zadanie pierwsze. Więc przejdziemy do zadania drugiego i zobaczymy, jak tam ci pójdzie tym razem. I tutaj jest troszkę inaczej. W zadaniu drugim masz tylko jakby 3 pytania, docelowo są do ciebie, muzyczne, ale na każde z nich możesz mieć albo ułatwienie, albo utrudnienie. Utrudnienie będzie, jak nie zgadniesz, ułatwienie, jak zgadniesz bądź znasz poprawną odpowiedź. Na te 3 pytania możesz w ogóle nie odpowiadać i mieć wszystkie krótkie, bądź wszystkie długie po poprawnych odpowiedziach na ówczesne pytanie.
Jasne.
Jesteś gotowy na pierwsze?
Jestem gotowy.
No to pierwsze pytanie do pierwszego podpunktu, czyli P1 i P1 long i short w sensie.
Okej.
Okej, to pytanie pierwsze. Kto wyprodukował przebój Sylwii Grzeszczak, Tamta dziewczyna? A. Liber, B. Donatan, C. Mrozu.
Liber.
Dobra odpowiedź. Czyli masz do użytku jakby piosenkę w wersji long, nie? Puszczamy longa.
Lecimy.
Się, wiemy, że czas przy nas może cofnąć się.
W noc i w dzień potrafisz burzyć.
No. Wojtula, Mur. Raczej.
Tak? Poznałeś?
Poznałem, poznałem.
Pytanie drugie do P2 tym razem. Jaki jest najniższy głos męski w muzyce klasycznej? A. Baryton, B. Bas, C. Tenor.
Najniższy? Bas.
No i odpowiedziałeś dobrze.
Tak, dobrze? Ja nie...
Bez wątpienia dobrze, tak.
Nie, myślałem, że nie.
No, mówię ci, naprawdę dobrze. W muzyce klasycznej to jest bas. Czy bas według czatu GPT. Jak coś jest nie tak, no to może ktoś poprawić w komentarzach, ale tak powiedział czat GPT, więc puszczam ci longa, odgaduj, co to za piosenka.
Jasne. Nie, no tutaj odpowiedź też jest bardzo łatwa. Jest tutaj Krystian, Krystek.
Okej. Dobra, a jakbyś miał tytuł piosenki podać, podałbyś czy nie?
Wiem, że tytuł jest anglojęzyczny i jest bardzo ciężki. Lockdown? Lockdown.
Podpowiem... Calm Down chyba to było, ale już mniejsza większość, tak z ciekawości zapytałem, ale wiedziałeś, czy to jest remix jakby, więc <laughs> bez problemu.
Calm down.
Więc tutaj jak najbardziej punkty przyznane, bo odpowiedziałeś poprawnie i na pytanie i jakby kto jest remixerem, więc dwa punkciki dla ciebie. Przechodzimy do pytania trzeciego, tym też razem ostatniego. Jaki instrument ma 88 klawiszy w standardowej wersji? A. Organy, B. Pianino, C. Keyboard.
Bardzo, bardzo, bardzo ciężkie pytanie. Pianino i...
Ino, ino.
<laughs> Nie no, tutaj zostawię, że pianino.
Czy odpowiedź B?
Jestem przy odpowiedzi B, tak, pianino.
Dobra. No i to jest prawidłowa odpowiedź.
Jest!
Powiedziałeś trzy razy poprawnie, stary. Trzy razy poprawnie odpowiedziałeś.
I dwie strzelałem, dwie strzelałem.
Więc mega dobry wynik. Naprawdę?
To wcześniejsze też strzelałem.
Czyli to drugie i trzecie?
Tak.
No to puszczam ci i teraz zobaczymy, czy odgadniesz. Chociażby ten ostatni już remix. No to by było full, full.
Lecimy z tym sztosem! Lecimy z tym sztosem.
Co to może być i kogo to może być?
Przez chwilę myślałem, że jest tutaj Krystek po Longfilu, ale niestety muszę wskazać na DJ-a Skibę. DJ Skiba, Kubańczyk.
Okej.
I to jest chyba nie z tobą.
A co to może być? Tytułu jakby nie musisz, ale możesz powiedzieć, jak znasz. W sensie, albo możesz strzelić, jak chcesz spróbować.
Nie wiem, czy jest taki tytuł, ale chyba znowu jadę sam. Czy może nie?
Nie, to nie jest tytuł. To jest tytuł, chyba to był Bukiet Róż, ale ogólnie mega, mega dobry, dobry strzał i tak. No i wiedziałeś od buta, czy to remix, więc gratki dla ciebie.
Czy jesteś gotowy już na przejście do zadania trzeciego?
Jestem gotowy do przejścia.
No to lecimy. Słuchaj, tutaj jest nic prostszego, nie? Jak słuchasz też muzyki na YouTube, to dobrze o tym wiesz, że na coś trzeba się patrzać. No, można w ścianę, ale zazwyczaj w komputerze widzimy klip, like video bądź wizualizację. W tym przypadku wybraliśmy wizualizację i te wizualizacje są wycięte bez wpisanej osoby. Wycięte tak, by nie było tego jakby pokazanego. I musisz odgadnąć, z jakiego kanału pochodzi ta wizualizacja.
Akurat przyznam tutaj szczerze, że częściej słucham remixów niż oryginalnych piosenek, więc myślę, że
Tutaj są tylko remiksy, ogólnie tylko remiksy.
jasne.
Zacznijmy od pierwszego, a pierwszym jest oto to zdjęcie. To jest urywek z kogoś wizualizacji i kogo to może być, jak myślisz?
Stawiam, że to jest Wojtula raczej nie. Krystek nie robi takich wizualizacji. Monciu też nie. Mundur może, ale raczej to jest DJ Skiba, bo widzę kawałek koronki. <laughs>
Okej, no to była podpowiedź, to było dość proste, więc
Więc to jest tak DJ Skiba.
to odpowiedzieć poprawnie. Przechodzimy do drugiego od razu. Blondi no hejka, co nam powiesz o tym? Kogo to jest?
Hejka naklejka. To jest mundur. To jest mundur tutaj.
Okej.
Na 1000%.
Ale to się nie spodziewałem takich szybkich odpowiedzi, stary. Naprawdę. No i ostatnie, to jest specjalnie, żeby było trochę trudniej, co to może być?
I to jest również bardzo proste, więc możemy mieć full punktów, więc jest tutaj mundur.
No. Dobra, myślałem, że dwa razy się nie połapiesz, ale odgadłeś.
Widzę podrop Shadole na tekście, tym cieniu takim.
<laughs> Zrobiłeś to. Okej. Ja na następnym raz, ja to jeszcze tam powtórzę i przygotuję tak trudne, że nic nie zgadniesz, naprawdę.
Dobra, ja chcę jak najbardziej.
No na dany moment jesteś pierwszy, uzyskałeś maksa. Zobaczymy, czy ktoś to kiedykolwiek powtórzy. Myślę, że ciężko będzie. Będę się do tego bardziej przygotowywał. Jeszcze trudniejsze zrobimy chyba w takim razie.
Jeśli serii będzie fajny odbiór, to bardzo chętnie wrócę jeszcze raz z cięższymi producentami.
No ale to już zobaczymy.
I myślę, że będę miał mniej punktów.
Okej. Śmiała deklaracja.
Nie przyznam troszkę, że było bardzo łatwo.
Udało ci się w każdym razie i tak gratulacje, a was zapraszam na kolejny film już niebawem. Trzymajcie się ciepło, hejka.
Dzięki, na razie!